Słuchajcie, kupiłem sobie fanpage na Facebooku, żeby trollować kurwa starych dziadów i stare baby z Facebooka. I fanpage nazywa się Lubliniec Kocham to Miasto. Tam wcześniej administrator wrzucał i tak praktycznie same moje filmy i tam robił mega gównoburzę, więc stwierdziłem, że zagadam z nim, czy mi sprzeda, i sprzedał mi. Teraz ja tam jestem adminem i będę tam nakurwiał różne posty, no głównie te właśnie z TikToka, z Instagrama <laughs> i będę tam wkurwiał ludzi. Już się wkurwiają, cokolwiek nie wrzucę, to tam się tak prują, bo 90% kurwa nie kuma, że to jest beka, więc jest <laughs> zajebiście, bawię się kurwa dobrze. Nie jest to jakiś wielki fanpage, tam jest teraz nieco ponad 15 tysięcy obserwujących, także dosyć kameralnie, ale zabawa jest przednia, zajebiście. A może się to jeszcze dodatkowo rozwinie, to tylko na plus dla mnie. <laughs> Także kurwa, lecimy z dziadami jebanymi.